Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na wtorek i środę. Dzisiaj będziemy sobie czytać kartę podstawową. No i pierwszy będzie oczywiście baranek. Dla baranka, kochani, na wtorek piątka kielichów. No i jeszcze sobie tutaj na środę od razu wyciągniemy. I na środę, na środę macie wisielca. No ta piątka kielichów, no to może być taki troszeczkę dzień problematyczny. E, może nam się nie wszystko udawać tak, jakbyśmy chcieli, nie wszystko może nam się podobać. Możemy się skupiać na tym, co nam się nie udało, czyli na takich negatywnych aspektach, które się dzieją tego dnia. Możemy sobie zdać sprawę z tego, że no, nie wszystkie sprawy idą tak, jakbyśmy chcieli. No ale często jest tak, że wiecie, no wszystko dzieje się w jakimś celu. No i dobrze byłoby się jednak troszeczkę ukierunkować na to pozytywne myślenie, tak, żeby się nie dać wciągać po prostu w takie głębiny, otchłanie tych naszych emocji, bo to może być potem trudne, żeby wyjść znowu z takiego stanu ducha, prawda? Także tutaj bardziej powinniśmy pogodzić się, że na przykład jeżeli się coś nie udało, no dobrze, trudno stało się, ale żeby znowu tak bardzo nie lamentować, prawda? Żeby tutaj jednak jakoś, jakoś szukać tej po prostu równowagi. No i to był wtorek, a na środę, kochani, macie wisielca, a wisielec to jest to albo stanie w korku, albo musimy na coś czekać, albo jakieś wizyty są przesuwane. To są jakieś takie przerwy na jakieś takie refleksje, wglądy w siebie. Czasem jest to takie przebudzenie, że widzimy sprawy w zupełnie nowym świetle. Rehabilitacja czasem jest tutaj, też się dzieje właśnie przy tym wisielcu. Działanie charytatywne to też jest czasem. No a bywa też i tak, że świat mówi do nas w taki sposób, żebyśmy sobie zrobili przerwę, pauzę i żebyśmy sobie coś przemyśleli. Pięknie witam teraz wszystkie byczki. Byczki mają na wtorek kartę gwiazdy i na środę pazia monet. Gwiazda symbolizuje światełko w tunelu, czyli może się okazać, że mm, Jakieś tam nowe możliwości pojawią się na horyzoncie, prawda? I tutaj chcemy sobie iść w tę stronę i coś tam realizować. Gwiazda często symbolizuje też coś, co jest jakimś dodatkiem, czyli albo jakieś pieniądze możemy otrzymać, albo coś tam jeszcze sobie możemy dokupić do tego, oprócz tego, co już mamy w domu, tak? To jest też związane czasem z jakimiś błyskotkami, z jakimiś prezentami, albo z taką nową drogą. To są często pozytywne zmiany w naszym życiu, które też przynoszą koniec jakichś takich trudnych sytuacji. Marzenia się spełniają pod wpływem tej karty. No i też mamy uwierzyć w to, że będzie dobrze. Jeżeli chodzi o środę, to mamy tutaj pazia monet. No a paź monet to jest to raczej radosny dzień albo kontakt z takimi radosnymi osobami, często też i młodszymi od nas, ale to jest taki dzień, kiedy pora wziąć się do pracy, no albo czeka na nas jakaś miła szansa do wykorzystania. To są też czasem dobre wieści dotyczące kariery zawodowej, awansów, stypendiów, nowy obszar taki jakiś w naszym życiu, który będziemy chcieli zgłębiać, tak? Także to albo takie drobne wydatki po prostu i, i drobne sprawy finansowe, zawodowe, materialne. Serdecznie witam teraz wszystkie bliźnięta. Wy macie na wtorek dziesięć monet, a na środę, na środę macie dziewiątkę buław. No a dziesięć monet to jest to często taki dzień, kiedy bardzo dobrze powodzi nam się materialnie, albo no w ogóle czujemy takie bezpieczeństwo fi- finansowe wokół siebie, ale też i sprawia nam radość, że jest też wszystko w porządku finansowo u naszej rodziny, tak, jeżeli żyjemy tutaj w rodzinie. Czasem to są też jakieś spadki, emerytury na przykład, jeżeli ktoś tam dostaje. Ale jeżeli nie, słuchajcie, to jest to w ogóle takie poczucie spokoju i zadowolenia. Oddajemy się też takim tradycjom rodzinnym. No i w rodzinie też sobie czasem przekazujemy jakąś wiedzę. Bywa też tak, słuchajcie, że chcemy wydać trochę pieniędzy, chcemy komuś coś podarować na przykład. No i robi nam to też wielką przyjemność, jeżeli możemy też komuś coś dać. Jeżeli chodzi o środę, to mamy tutaj dziewiątkę buław. No a to może być taki dzień, kiedy chcemy coś domknąć, zamknąć, uszczelnić. I tutaj możemy też chronić tego, co stworzyliśmy.
I przygotowujemy się czasem też do jakiegoś odparcia, jakiegoś ataku. Nie chcemy się poddawać, jeżeli mamy jakieś sprawy do wykonania, do zrobienia, to chcemy dać radę. No i jesteśmy bardzo mocno w coś zaangażowani. Zależy nam po prostu, tak? Chcemy, żeby było po naszemu. Tu przy tej karcie walczymy też o prawa zwierząt, ochronę środowiska na przykład, no nie? Także może to tak być, ale często też jest i tak, że przy czytaniu karty dnia chodzi o to, żeby komuś coś udowodnić, żeby było tak, a nie inaczej, albo żeby odeprzeć po prostu jakiś atak. Pięknie witam teraz wszystkie raczki. Dla Was, kochani, na wtorek siedem buław, na środę, na środę macie Króla Mieczy. No a siedem buław to jest to taki dzień, kiedy bardzo nam na czymś zależy. To jest taka karta współzawodnictwa, jakichś takich egzaminów często, walki o swoje przekonania. Chodzi tutaj o to, że jesteśmy bardzo pewni siebie, że wiemy, na czym nam zależy. No i tutaj często jest tak, że bardzo nam na czymś zależy i idziemy tą drogą, ale tracimy też bardzo dużo energii, więc może być to dzień taki dosyć wyczerpujący. Jeżeli chodzi o środę, to mamy tutaj Króla Mieczy, no a Król Mieczy to będzie Cię pewnie o czymś informował. Czyli to może być taki dzień, kiedy rozmawiamy z jakimiś takimi osobami szanowanymi, bezstronnymi, inteligentnymi, które nam dają jakieś bardzo mądre, mądre i obiektywne też takie rady. To są takie osoby bezstronnicze. To są czasem takie relacje też pozbawione emocji, albo my jesteśmy niedostępni emocjonalnie dla kogoś też. No i tu chodzi o komunikację, tak? I chodzi o jakieś ważne informacje. Pięknie witam teraz wszystkie lwy. Dla Was, kochani, na wtorek karta siły, a na środę macie rycerza kielichów. No i ta karta siły to przede wszystkim chodzi o to, że może być to taki wtorek, kiedy staną na Twojej drodze jakieś sprawy takie, za którymi nie przepadasz, albo spotkasz osoby, których się lękasz, albo nie za bardzo chcesz się z nimi komunikować. Bo tutaj chodzi o to, że mamy się wy-, wykazać taką mocą osobistą. No i jeżeli tak się zdarzy, że uda nam się przejść przez nasze lęki, strachy i obawy, to będziemy jeszcze silniejsi. No to też jest takie współczucie prowadzące do przebaczenia, okazywanie życzliwości.
No i uświadomienie sobie, że jesteś silniejszy niż ci się wydaje. Jeżeli chodzi o środę, to macie tutaj rycerza kielichów. No a ten rycerz kielichów to pewnie będzie taki dzień, kiedy chcecie się spotkać z osobą, którą lubicie albo kochacie, albo też w ogóle jakieś takie romantyczne to mogą być też spotkania, zaloty. Może też chodzić o to, że ktoś się tutaj zakocha albo po prostu zjawi się ktoś, ktoś po prostu, kto, kto nie wiem, jakoś wzbudzi w tobie jakieś, jakąś sympatię, jakieś takie uczucia. No i chodzi jeszcze, słuchajcie, o to, że przy tym rycerzu to często tak jest, że nie wszystko wygląda tak, jak nam się wydaje. Że możemy ulegać też trochę iluzji, że możemy myśleć sobie, że ta osoba jest taka, a nie inna, a ona zupełnie taka nie jest. Możemy coś kupować i myśleć sobie, że jak to przyjdzie do domu i otworzymy tę paczkę, to to będzie wyglądało tak, a nie inaczej, a to tak nie będzie wyglądało. Chodzi tutaj o to, że przy tym rycerzu my ulegamy czasem takiemu czemuś, że bardzo nam na czymś zależy, bardzo się nam ktoś podoba, bardzo się nam coś podoba i, i już nic poza tym nie istnieje, tak? Nie widzimy tych takich pobocznych aspektów tej sytuacji, tak? No i właśnie re, dlatego, że projektujemy na kogoś nasze wyobrażenie albo na coś, to możemy przy tym rycerzu być czasem rozczarowani. Pięknie witam teraz wszystkie panny. Dla Was, kochani, na wtorek rydwan, a na środę macie pazia buław. No a rydwan to są to często podróże, czyli albo gdzieś wyjeżdżamy w interesach, albo w ogóle gdzieś jedziemy, coś tam się dzieje po drodze, albo robimy coś przy samochodzie, przy kołach, tutaj tak, możemy też coś naprawiać, kupować samochód, sprzedawać samochód. Natomiast często są to też i takie nagrody tego dnia, które, które są dzięki ciężkiej pracy, tak? To jest też takie skuteczne godzenie wielu spraw naraz, siła woli, determinacja, uznanie w społeczeństwie, romans to jest czasem szybka kariera zawodowa albo droga na skróty, szybko się coś dzieje. W ogóle taki dzień może być, kiedy się dzieje coś bardzo szybko, tak? Jeżeli chodzi o środę, to macie tutaj pazia buław, no i to jest akurat taki delikwent, który się bardzo szybko do czegoś zapala, ale nie zawsze musi to chcieć potem zakończyć, bo to jest taka energia, gdzie my się trochę wykazujemy niecierpliwością. Oczywiście jesteśmy entuzjastyczni, optymistyczni, kreatywni, ale możemy być niecierpliwi. Są to często jakieś wiadomości o ekscytujących szansach. No i to jest taki dzień, kiedy chce nam się żyć po prostu, no nie? A musimy uważać przy tym paziu, bo on się dopiero uczy tak jakby działać w tej energii takiego stwarzania pewnych rzeczy, intensywnego stwarzania pewnych rzeczy i przechodzenia przez pewne sytuacje, on się tego dopiero uczy. Więc on jeszcze tej energii nie opanował, więc może się potknąć, tak? Tu chodzi o działanie i do króla paziowi jeszcze jest bardzo daleko, prawda? Król opanował już wszystko, a paź dopiero jest po drodze. No więc możemy się i potknąć. Pięknie witam teraz wszystkie wagi. Dla Was, kochani, na wtorek trójka monet, na środę trzy kielichy. Trójka monet to jest to praca i współpraca, czyli wtorek będzie przede wszystkim opierał się na pracy, na tym, że coś z kimś ustalamy, współpracujemy, kooperujemy z kimś, robimy to, co kochamy. Możemy tutaj działać też na rzecz naszej marki. No i też możemy sobie zdać sprawę z tego, że pracując z innymi osobami albo współpracując, możemy zyskać więcej. Zlecenia to też są, które otrzymujemy albo dajemy komuś na przykład. A jeżeli chodzi o środę, to bardzo fajny dzień, bo tutaj macie trzy kielichy. No i jest to często taki dzień, że spotykamy się ze znajomymi, przyjaciółmi, bawimy się w, w gronie osób znajomych, przyjaciół. To są czasem wiadomości warte świętowania, radosne nowiny, takie jak zaręczyny, ślub, ciąża, nie wiem, ktoś tam jakiś dyplom zdobył. To jest to taki czas na wyrażanie wdzięczności. No i takie zażyłe więzi też oczywiście z innymi osobami. Serdecznie witam teraz, kochani, wszystkie skorpiony. Na wtorek cztery kielichy. Na środę macie królową buław. Cztery kielichy to może być to taki dzień, kiedy człowiek nie dostrzega szansy, którą daje mu życie. E, może być trochę ktoś tego dnia niezadowolony i może trochę wiać nudą.
Ale możemy przez to, że jesteśmy w takim stanie zawieszenia, przegapić coś istotnego. No i takie rozpraszacze codzienności mogą dawać o sobie znać, czyli jakiś tam pilot ktoś trzyma w ręce, pstryka sobie po kanałach, scrolluje gdzieś tam po jakichś TikTokach, bo to jest trochę takie zatracenie się we własnym świecie. No i właśnie tutaj, słuchajcie, dobrze by się było obudzić. A jeżeli chodzi o środę, to macie tutaj królową buław i to raczej jest energia działania, czyli albo wy działacie w tej energii tej królowej, albo się z taką osobą spotykacie. I to jest ktoś olśniewający, utalentowany, niezależny, kontrolujący albo chcący kontrolować wszystko. No i przy tej energii możemy bardzo wiele zdziałać, pod warunkiem, że uwierzymy w siebie. No i oczywiście nie umniejszajmy swoim zdolnościom, spełniajmy swoje marzenia. No i działamy przede wszystkim, słuchajcie, no. Naginamy czasem przy tej królowej rzeczywistość pod siebie, bo ona to potrafi. Liczy się cel i osiągnięcie celu. Strzelce teraz pięknie witam. Dla Was na wtorek karta zmartwychwstania i na środę dwa kielichy. Karta zmartwychwstania będzie mówiła tutaj o jakichś rozliczeniach przede wszystkim, czyli może tam przyjść jakiś rachuneczek, że tam ktoś coś jeszcze otrzyma, jakieś pieniądze, bo mu za dużo naliczyli, ale może też i ktoś jeszcze musieć po prostu coś oddać, zapłacić, tak? Bo to są różnego rodzaju rozliczenia. No i spoglądamy tutaj w przeszłość przy tej karcie też i ze współczuciem, i z przebaczeniem często. To jest czas na podróż w nowym kierunku, poznanie swojego celu życiowego. No i tam w głębi Twojego serca leży odpowiedź właśnie, czy iść w tym kierunku, czy też nie iść. Przy tej karcie czasem odwiedzamy laryngologa, albo możemy też, nie wiem, kupować jakieś bilety na koncert, udawać się gdzieś na jakiś koncert, słuchać jakiejś filharmonii. No, może być i tak. Dwa kielichy, kochani, na środę, a to jest fajna energia, bo tutaj możemy się w kimś zakochać, albo możemy też odnawiać jakieś związki romantyczne, czyli z kimś tam, kim byliśmy kiedyś, możemy się znowu spotykać, ale możemy też przebaczyć komuś, z kim się pokłóciliśmy, bo ta karta wieszczy nam koniec jakichś trudności. To jest też wymiana podarunków. No i jeżeli jesteś z kimś pokłócony, to może warto jest się z nim pogodzić.
Pięknie witam wszystkie koziorożce. Na wtorek, kochani, siedem mieczy, a na środę macie osiem monet. Tak, no te siedem mieczy to co tu dużo gadać. Siedem mieczy to jest to sprawa przegadana, tak? Czyli ktoś kogoś obgaduje. Ciągle jest gadka na jeden temat i nic z tego nie wynika po prostu. Ktoś przemyca jakieś treści e, gdzieś tam ukryte, tak? To jest utrata spokoju umysłu bądź wolności osobistej. Bardzo ważne. Czyli trzeba być ostrożnym i uważnym na działania innych osób. Słuchajcie też, co kto do Was mówi, bo to jest karta plotek, wyrwania jakiegoś czegoś z kontekstu. Tu naprawdę może potem wyniknąć z tego dużo nieporozumień. To są, to jest karta, która jest powiązana ze stratami materialnymi, ale nie tylko. No i tutaj przede wszystkim chodzi o szczerość, tak? Bądźmy szczerzy wobec siebie po prostu, no. No i też jakieś takie wstydliwe tajemnice przy tej karcie wychodzą, słuchajcie, plotki, ploteczki, nieporozumienia, takie ojojoj, ktoś coś ukrywa, przemyca. No i to takie sytuacje są. Natomiast osiem monet macie na środę, no to już tutaj trochę lepiej, bo to już bardziej taka wasza energia. No osiem monet to jest to tak naprawdę praca, tak? Jest to zdobywanie wiedzy w jakimś tam danym temacie, bądź na przykład w zawodzie. To jest też taka dbałość o szczegóły, systematyczność, fachowość, taka fachowa praca, albo po prostu no, taki dzień, który, który jest dla Ciebie taki przewidywalny, taki bezpieczny i Ty się w tej materii dobrze czujesz po prostu. Pięknie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was na wtorek dwie buławy, na środę, kochani, osiem mieczy. No i te dwie buławy to jest to taki dzień, kiedy zatrzymujemy się trochę w miejscu i zastanawiamy się, gdzie mamy postawić ten kolejny krok. To są odważne i ambitne wybory, to jest ekspansja planów Twoich. No i tutaj ta karta mówi o tym, że jeżeli się na chwilę zatrzymasz i się zastanowisz, czy masz iść tą drogą, czy tamtą, czy masz iść z tym człowiekiem, czy z tamtym, to nie znaczy, że nie masz dalej iść, tylko masz się najpierw zastanowić, jaką opcję masz wybrać, prawda?
No i tutaj, jeżeli wybierzesz, jeżeli wybierzesz daną opcję, no to na tej opcji jest taka ścieżka i ta ścieżka prowadzi Cię do takiego, a nie innego celu. I na tej ścieżce czekają na Ciebie takie, a nie inne doświadczenia, dlatego wybory dla nas są bardzo ważne. Często jest tak przy tej karcie, słuchajcie, że gdzieś tam stoimy i sami nie pójdziemy już dalej. Musimy szukać jakiegoś sprzymierzeńca albo kogoś, kto nam pomoże pojechać dalej, bo może nam się i samochód zepsuć. No i możemy też szukać kogoś, kto będzie dzielił z nami nasze pasje. Jeżeli chodzi o środę, to macie osiem mieczy. No to jest taka trochę gorsza energia, bo przy ośmiu mieczach jesteśmy zablokowani. Albo czegoś nie widzimy, albo nie chcemy czegoś widzieć. To jest iluzja utknięcia w pułapce, brak pewności siebie. I przez tą brak pewności siebie odczuwamy taką bezradność, tak? To jest taki lęk przed podjęciem działania. No i należy wziąć tak jakby odpowiedzialność za swoje czyny, za swoje życie. To jest często w dzisiejszych czasach działanie w takich programach, w których byliśmy wychowani, a te programy już nie są dla nas najlepsze. Pięknie witam teraz wszystkie rybki. Dla Was, kochani, rycerz kielichów na wtorek, a na środę macie kartę maga. Rycerz kielichów to jest to często osoba, z którą się chcemy spotkać albo lubimy się z nią spotykać, bo ona jest takim lekarstwem dla nas, na naszą duszę, na nasze serce, ale też i my możemy być taką osobą, tak? To możemy się w kimś zakochać, to może być jakiś nagły romans, no ale ta karta też i czasem wieszczy brak równowagi w związku, prawda? No i tutaj możemy się też zajmować takimi rzeczami, które są dla nas przyjemne, albo możemy się znaleźć w takiej sytuacji, która sprawia, że serce mocniej nam bije po prostu. To jest też zamiłowanie oczywiście do sztuki, do poezji, kultury, także tutaj też możemy się w taki sposób wyrażać. Ale najczęściej, słuchajcie, w czytaniu karty dnia to to wygląda bardzo prozaicznie. Po prostu przy tym rycerzu my na kogoś albo na coś projektujemy nasze wyobrażenia, a to coś albo ten ktoś wcale nie musi taki być. I niestety, ale często tak to po prostu jest przy tym rycerzu. Jeżeli chodzi o środę, to macie kartę maga, no i tutaj magia jest obecna w Twoim życiu przy tym, przy tej karcie, tak? Czyli wszystko, czego pragniesz, może się ziścić, jeżeli Ty oczywiście w to uwierzysz. Jeżeli w to uwierzysz, to dokonasz tego. No i może być tak, że rozpoczynasz jakiś plan, szyjesz z tego, co masz Idzie Ci całkiem dobrze, no a przy tym magu możesz też i trochę naginać rzeczywistość pod siebie, tak, żeby Ci się udało. No ale możesz też i na swojej drodze przy magu spotkać osoby, które są super wspaniałe i najlepsze dla Ciebie, ale mogą też i mataczyć. Mag zawsze ma dwie strony. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.